To, że dzisiaj się możemy tutaj spotkać na otwarciu tego skateparku, to wbrew pozorom nie jest sytuacja oczywista. To była najbardziej kontrowersyjna inwestycja w mieście, wzbudzała najwięcej krytyki, najwięcej uwag, najwięcej ataków. Od momentu pomysłu do realizacji minęło 5 lat. To chyba obrazuje stopień trudności, jaki po drodze napotkaliśmy. Pomysł zaczął się od tego, że chłopaki, rowerzyści jeździli po lasach, kopali doły, powodowali różne niebezpieczne sytuacje i stąd był pomysł, przyznaję, że mój syn też wśród nich był i pojawił się pomysł najpierw toru dirtowego, a potem ten pomysł ewoluował w stronę skateparku. Przez te 5 lat szukaliśmy lokalizacji, musiała to być działka gminna <laughs> w określonej sytuacji, to znaczy daleko od budownictwa mieszkaniowego, żeby nie zakłócała spokoju mieszkańcom, określonej wielkości. Trudności było bardzo dużo. Z własnością to były trudności formalne, natomiast druga część trudności, gorsza, to było podważanie w ogóle sensu tej inwestycji. Radni, opozycja tak zwana, była tej inwestycji przeciwna. Uważali, że będzie to kupa betonu, nikomu do niczego niepotrzebna. Dzisiaj widzimy, że ta kupa betonu żyje dzięki młodzieży, młodzież głosuje na nią nogami i to jest nasz olbrzymi sukces. Jednym z argumentów przeciwko temu skateparkowi był koszt inwestycji. Ta inwestycja była inwestycją nowatorską i nie znaliśmy na początku kosztów, nie potrafiliśmy tego wyszacować. Początkowo pojawiło się nawet 3,5 miliona, skończyło się na 2 milionach 900 tysiącach, z czego dostaniemy jeszcze dotacji 250 tysięcy z pieniędzy ze środków unijnych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? W zakres tego mamy zagospodarowany plac o powierzchni 2700 metrów, mamy drogę dojazdową, mamy oświetlenie, mamy infrastrukturę, odwodnienie, zagospodarowany kawał miasta, który do tej pory był po prostu kupą błota, na której czasami stawał lunapark i cyrk. Myślę, że koszt tej inwestycji, która przecież pozostanie na długie, długie lata i będzie służyła kolejnym pokoleniom, jest absolutnie uzasadniony. Jeżeli ktoś się odnosi krytycznie do tego, to niech spojrzy na koszty budowy przedszkoli, na koszty funkcjonowania sportu typu piłka nożna, gdzie co rok idzie 1 000 000 złotych na piłkę nożną i to jest inwestycja bezzwrotna, tak? Ci młodzi grają, potem przestają grać, nic po tym nie zostaje. Tutaj zostanie kawał pięknego miejsca.
Hej, towarzystwo! Zbieramy się licznie od pierwszych minut, bo hasło od dawna, że 11:00 to godzina otwarcia 7 września w sobotę, czyli dziś. Więc zapraszam was wszystkich. Oficjalne rozpoczęcie. Wstęga już czeka. No trudno, żebyśmy wam kazali czekać. Ja wiem, jeździcie już na mandacie przez całe wakacje, ale teraz oficjalnie mamy wreszcie nowy obiekt. Za chwilę będziemy o tym mówić. Drodzy Państwo, jest nawet stwórca całego zamieszania, do którego miasto się odezwało, a on nam ten obiekt zbudował. Niech dołączy i pan Głyda. No, my wszyscy już czekamy tak naprawdę miesiącami, a niektórzy z nas latami. I oto jest skatepark w Piasecznie. Drodzy Państwo, czy nożyce rozdane? Wstęga czeka. Orkiestra cały czas na bębnie trzymająca napięcie. DJ w gotowości, który zaraz rozpocznie 11-godzinną imprezę. I my tu reprezentujący miasto gotowi do otwarcia nowego, cudownego obiektu, jakim jest skatepark. No czyż nie jest tak? Czy jesteśmy gotowi? Drodzy Państwo, oficjalnie, patrząc na to, kto kiedy postawił pierwszy krok w urzędzie, żebyśmy tu mogli dzisiaj się spotkać, było to 8 lat temu. Więc wspólnie, czy jesteście gotowi na otwarcie skateparku? Tak jak tu wszyscy zebrani od pierwszych minut. Pytam się was, niezależnie od tego, czy było śniadanie, czy nie. Czy jesteście gotowi na otwarcie skateparku? W takim razie wspólnie odliczamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I ciach!
Y'all ready for this? Hey, y'all ready for this?
Mamy skatepark! Zapraszam do wspólnej jazdy! Zapraszam na sam środeczek!
Proszę Państwa, poświęcimy ten obiekt, żeby służył wszystkim, żeby każdy czuł się dobrze, bezpiecznie, żeby każdy na własnych nogach przyszedł tutaj i na własnych nogach z tego miejsca odszedł. Prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił wszystkim, którzy będą z tego miejsca korzystali. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tutaj przychodzić, W tym miejscu zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Teraz jeszcze wodą święconą, tak na odległość poświęcę.
Lada moment. Niech to będzie kwadrans. I pierwsze pokazy, pierwsze kontesty odpalimy dla skuterowców, dla maniaków na hulajnogach.
Powiem ci szczerze, Kasper, że jakby 3 lata temu ktoś do mnie podszedł i powiedział: za 3 lata będziesz na skateparku w Piasecznie i będziesz patrzył, jak chłopaki robią triki na hulajnogach. Powiedziałbym, no niemożliwe.
5-4 bar springboarda. Jeszcze raz. Chyba czas na Bogusia. Janeczko, Bridge, Dostala.
Głoduj 7-2, brawo!
Zapraszam Bogusia, dawaj, dawaj! W tą stronę jedzie, tu oczy kierujemy.
Dasz radę, dawaj!
Siadło! High five. No hand.
Ponowna kolej Bogusia.
I on tak może cały dzień. I Klara z drugiej strony, ale poszło. Dobra panowie, ostatnie dwie próby dla każdego. Po kolei. Jesteście gotowi?
Finger whip, double whip, bar spin Januarego.
Teraz trzeba się skoncentrować.
Karol człowiek nie do zdarcia. January jako jedyny w Polsce wykonuje poczwórne triki. Flara z Oldem.
I zaraz zobaczymy najcięższy kaliber w ich wykonaniu.
Nie wierzę. Flara z Oldem.
All time already.
Pierwszy w Polsce.
No i teraz został nam Boguś. Pomóżcie mu brawami, pomóżcie mu brawami! Jezu.
Bar spin triple whip.
Kasper, co ty na to?
Jak koła puszczaj.
January. Zobaczymy Supermana?
Dasz radę?
Miła atmosfera, trochę za dużo ludzi, ale no da się jeździć, jest fajnie. Rozdają koszulki darmowe, różne rzeczy. Są zawody fajne. No, pozytywnie. Jestem zadowolony z tego dzisiejszego przyjazdu tutaj i polecam. Dziękuję.
Dobrze, że powstał ten skatepark, ale dlaczego będzie fajnie, bo w weekendy nie będziemy się nudzić i można się spotkać z koleżankami, z kolegami, posiedzieć trochę i no będzie bardzo miło i fajnie.
Sam pomysł budowy skateparku narodził się kilka lat temu, ponad 5 lat temu. To młodzi ludzie byli inicjatorami tego wydarzenia i tej inwestycji. Nam pozostało nic innego, jak tylko spełnić ich oczekiwania. Trwało to 5 lat, ale wreszcie szczęśliwie się skończyło. Dzięki determinacji radnych, dzięki determinacji Urzędu Miasta udało nam się doprowadzić tą inwestycję do końca. W dalszym ciągu będziemy ten obiekt rozwijać. Tak jak powiedziałem, witając gości, że ostatecznym zwieńczeniem tej inwestycji będzie wybudowanie dachu nad nią, tak żeby można było korzystać z tego obiektu no, jak najdłużej, niemalże przez cały rok. Chciałbym ponadto dodać, że jakkolwiek komputer jest ważną, istotnym elementem życia młodego człowieka, tak nie należy zapominać również o jego wychowaniu fizycznym. I dlatego budujemy boiska, budujemy stadiony i budujemy skateparki, tak żeby młodzież miała alternatywę, żeby miała gdzie spędzać wolny czas, żeby odciągnąć ją od biurka. Mówię, w zdrowym ciele zdrowy duch i to chyba świadczy o wszystkim. Tym powiedzeniem można zakończyć całą debatę na temat, czy warto budować skateparki, czy warto budować boiska.
No i który podjedzie?
Przyjechałem na skatepark, ponieważ to bardzo dobry pomysł, podoba mi się. Lepiej chyba, żeby dzieci jeździły na skateparku, a nie siedziały przed komputerem i oglądały telewizję. Jestem z Rembertowa, nie ma tam żadnego skateparku. Tu zbudowali, bardzo mi się to podoba. I fajna atmosfera, jest konkursy, zawody, koncerty będą. Czekam tylko do 18 na deskorolkę, żeby były pokazy i konkursy.
A ja bym chciał zobaczyć też wyścig, ale wyścig instruktorów. Czyli wyścig tych najlepszych, których tutaj mamy.
Instruktorów? Ciekawe, co na to instruktorzy. January? January!
Instruktor January zamieszkał w Piasecznie. Nie wiem, czy wiesz, że January jest mechanikiem.
Co kim jest?
Mechanikiem.
Jak tam, Karol, opłacało się przyjechać do Piaseczna dzisiaj? A skąd przyjechałeś?
Mam nadzieję, że poszedł swojego problemu załatwienia, bo jeżeli zaginął.
Żeby nauczyć się jazdy na monocyklu, trzeba około 3 dni, a po tygodniu już jest taka płynna jazda, żeby robić sztuczki.
A może zaginął z telefonem?
Takie pierwsze triki wychodzą po około 2 miesiącach. Takie zwykłe, standardowe, na przykład 1.8.
Kacper, Kacper, szukamy cię!
Co tam jeszcze? <laughs> Nie wiem. My jeździmy 4 i 5 lat, ja 4, kolega 5. To jest taki poziom już ogólnopolski, na zawody ogólnopolskie jeździmy.
Tak,
Próbujemy się wybrać na jakieś międzynarodowe, ale...
próbujemy pokazać w ogóle, że monocykl nie służy do samej jazdy. Po prostu można robić na tym fajne triki.
O. I nie jest dla cyrku tylko.
Dokładnie. Jest to ogólnie w Polsce dosyć nowy sport, który się rozwija w miarę w swoim tempie.
Kochani, Kacper musiał opuścić skatepark na kilka minut.
No, chyba wszystko, co?
Będziemy musieli na niego poczekać.
Także zrobimy naprawdę, naprawdę porządny konkurs teraz. Co tam masz w ręku?
A ja mam w ręku główną nagrodę za ten konkurs, a mianowicie hulajnogę firmy Razor. A duża jest, zobaczcie, tą hulajnogę można wygrać, czyli każdy, kto ma poniżej 14 roku życia, może wziąć udział w konkursie. Zapraszam do konkursu.
Zrób jeszcze raz, sklej to porządnie. O! Ja! Michał, pokaż, jak czego się nauczyłeś!
Słuchajcie do ciebie. Nagroda jest tak ciężka, że ktoś musi...
Dlaczego wy nie startujecie?
Dajemy szansę innym. Dokładnie, młodszym. My jesteśmy za stare już na takie rzeczy, wie pan.
Skończone?
Nie mamy siły.
Wszyscy poniżej 14 roku życia.
Jesteśmy zmarnowane życie. Już na męża czekamy, tak.
Poniżej, to jest konkurs dla najmłodszych. A ja będę sprawdzał legitymację.
Aj! Nie, czekaj, czekaj, ostatni raz, szybko, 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 bo tu mam wielką gromadę ludzi. A gdzie masz kask? Daj, brawa, wielkie brawa! Dawaj Filip, dawaj, zróbcie mu tam miejsce.
Czekaj, czekaj, Filip musi zacząć kask bezpieczeństwa. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj Filip jeszcze. Dasz radę? Czy nie dasz rady? Czekaj, Boguś ci pomoże. Pomóżcie mu brawami, naprawdę, on stawia pierwsze kroki w skateparku. Już Boguś do ciebie idzie, Boguś ci pomoże. Od tego właśnie są instruktorzy hulajnogowi, żeby pomóc. Pamiętaj, jeśli nie czujesz się na siłach, nie rób.
Słabe te brawa, słabe te brawa! Pomóżcie mu! Oczywiście, że da radę. Co ma nie dać? Uwaga teraz!
3, 4, wielkie brawa! To jego pierwszy zjazd, naprawdę! Chłopaki mu pomagają, nie bój się! Klaszczymy, klaszczymy! To się dzisiaj uda, naprawdę! Brawo, brawo, wielkie brawa!
Kurde, dobry.
Żeby dobrze jeździć, trzeba jeździć jak najczęściej. Nie liczy się, ile jeździsz, tylko jak najczęściej trzeba jeździć. Dziękuję bardzo.
Brawa, brawa dla Ksawerego!
To następny, Kuba, to następny?
Maciek, Maciek, ruszaj!
Maciek chyba walczy o kask. Bo widzę, że go nie ma, ale na pewno by mu się przydał.
Dawaj Maciek, dawaj, pokaż coś! Bo tu mam gromadę ludzi czekających, żeby być lepszymi od ciebie. Tak jest. Brawa, brawa, wielkie brawa!
Jebać to.
No to co? Dostałeś kask i uciekasz?
Powiat oczywiście ze swojej skromnej strony wspierał tą inwestycję bardziej pod względem pomocy przy pozwoleniu na budowę, przy wydawaniu różnego warunków. Natomiast jest to główna zasługa gmina i myślę, że tutaj bardzo wiele zasług jest pana burmistrza Lisa, który jest osobą łagodzącą konflikty i w tym wypadku jako gospodarz przyznaję mu wielki plus w tym przypadku, kiedy ta inwestycja powstała. Oczywiście gratuluję całej Radzie Miejskiej, gratuluję pani Woźniak, która faktycznie mocno za tym zabiegała. Pamiętam kilka lat temu, szukając możliwości wydania pozwolenia na budowę, sama osobiście się ze mną kontaktowała, także jej tytuł matki jak najbardziej jest wskazany. Młodzieży oczywiście życzę wspaniałej zabawy i miastu Piaseczno oczywiście na czele w całości powiatu niech się rozwija i jak najwięcej takich punktów, gdzie młodzież będzie się mogła bawić, niech powstaje.
Odsuń się!
Tu będzie leciał, uwaga, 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 uwaga!
Mam piękny kraj, nie wiem jak
Jeśli nie zabijać tak łatwo ziomek sam. Mam pomysł, jestem jak Tadeusz Nóg i zwalam z mam na celu znów ten hałas, który chce tu zostać. Zanim dacie hałas, posłuchajcie.
Dzisiejszy dzień to dowód na to, że to miejsce powinno powstać w Piasecznie i właśnie powstało. Drodzy Państwo, tyle energii, które dzisiaj nam towarzyszyło podczas otwarcia skateparku, dowodzi temu, że jest naprawdę wielu użytkowników, jest dla kogo to robić i cieszymy się, że taka właśnie inicjatywa powstała. Także drodzy Państwo, dzisiejszy dzień, kto był z nami, to naprawdę poczuł moc, poczuł siłę Piaseczna i powstało miejsce, którego myślę, że teraz wszyscy mieszkańcy będziemy dumni, że powstała, więc wszystkim tym, którzy dzięki którym powstało to miejsce, którzy się przyczynili do tego, myślę, że należy się wielkie słowa uznania i wszystkim tym, którzy dziś przybyli, pięknie dziękujemy.
Ja tu jesteśmy, nie pytaj.
Bardzo fajnie, że udało się w końcu zbudować skatepark. Walczyliśmy troszkę dwie kadencje. Myślę, że no, dzisiejsze oczekiwania trochę nas może przerosły w pozytywnym tego słowa znaczeniu. No, to, co się tutaj dzieje, to jest to, co gmina powinna takie właśnie inwestycje robić, tak, żeby to jest dla dzieciaków i myślę, że to jest słuszna droga. Nawet mimo pewnych przeciwności niektórych osób, jednak jeżeli ktoś ma pomysł, to ten pomysł powinno się ciągnąć, zarażać coraz więcej osób. Było zebranych ponad 500 podpisów, żeby ten skatepark powstał i widać, że rzeczywiście tu jest, myślę, że przewinęło się kilka tysięcy osób, także no, jako rada myślę, że stanęliśmy na wysokości zadania i po prostu namówiliśmy burmistrza, za środki finansowe w budżecie były zapewnione i to jest to, co nam jako radnym dla mieszkańców pod względem sportu chodzi. Dziękuję.
Bo zawsze mówię, jak ja się nazywam. Nieważne, jaka jest moja ksywka. Szczególnie ci, którzy widzieli nas po raz pierwszy. Błagam, nie pamiętajcie nas, nie znajcie nas. Pojawiajcie się anonimowo i mówcie, że nas nie znacie. Najważniejsze jest to, że ciągle wokół mnie tylu ludzi. Chciałbym widzieć lepszy świat, chciałbym zabrać ich do góry. Powiedz jak wiele. Hej! Uważajcie na jeżdżących, którzy ogarniają to miejsce po raz pierwszy. To jest ich pierwszy dzień i dopiero szaleństwo się zaczęło. Niech trwa latami. Dzisiejsza impreza jest do godziny 22, ale kiedy zamilknie muzyka, możecie jeszcze przy świetle jeździć do 23. Dziękujemy, panie dyrektorze.
Coś lepszego czekam. Jest i 50, ale poczekajcie wszyscy. O, Stevie! Chodź tu, Blondie! Blondie, chodź! Tam już dostał od dziewczyn. Pionę powinien przybić tutaj. Jest i kruksik.